Łukasz, może zacznę od tego, że tyle emocji, że można by tym jedną połową obdzielić kilka spotkań.
No, piłka nożna polega na tym, żeby były emocje. Fajnie, że ten mecz przede wszystkim udało się zwyciężyć. Było taki roller coaster, można to też powiedzieć. Bardzo dobry początek w naszym wykonaniu. Wyszliśmy odważnie, z planem na ten mecz, mega mocno zdeterminowani, czego efektem były te bramki 3-0. No i później, bym powiedział, troszkę słabszy moment, bo w najmniej nieodpowiednich momentach straciliśmy te bramki, bo to końcówka pierwszej połowy i początek drugiej połowy, ale najważniejsze, że nie podcięło nam to skrzydeł, że dalej byliśmy zdeterminowani. Jeden drugiego pobudzał i to było widać na boisku, ten właśnie duch zespołu, ten team spirit, tym się nakręcaliśmy i to generalnie dzisiaj przyniosło nam 3 punkty.
3 punkty bardzo ważne, bo ten tydzień bardzo ciężki za nami, zwłaszcza te mecze wyjazdowe, no nie po naszej myśli. Tym bardziej cieszy, że aż 4 bramki udało się strzelić. Tutaj też duży szacunek dla was, dla defensywy, no bo to wy jakby przechyliliście szalę tego zwycięstwa na naszą korzyść.
No tak, już abstrahując od tych meczy wyjazdowych, no muszę powiedzieć, że tutaj duża determinacja była w tym polu karnym. Też dużo nad tym pracujemy, trzeba powiedzieć, i to właśnie na tym polega. No te bramki nie padają gdzieś tam z niczego. Jeżeli idziemy pazerni na te piłki, no to później jest tego efekt. I fajnie, to jest nasz atut tutaj na tym boisku. No nie ukrywajmy też, nie mam może tutaj jakiejś wybitnie efektownej piłki, ale jest efektywna piłka, tak? I na tym musimy tu bazować i tu nie ma co opowiadać bajek i fajnie, że to dzisiaj byliśmy bardzo mocno konkretni w tych aspektach. No i co? I bardzo dobry prognostyk gdzieś tam na dalsze mecze, bo mówię, dzisiaj się cieszymy, ale no mega jeszcze, mega dużo pracy przed nami i pozytywnie podchodzimy do tych przyszłych meczów.
Łukasz, troszkę tak z humorem zapytam, czy ty masz układ nerwowy, bo przy tych dwóch sytuacjach, najpierw przy karnym, potem przy tej drugiej bramce, zachowałeś do końca emocje i zimną krew, czego efektem 2 gole.
No to jest moja praca <laughs> gdzieś tam, oprócz zadań defensywnych też trzeba umieć zarządzać tymi emocjami i no i tyle. No fajnie, że udało się opanować emocje, bo to mówię, rzut karny to też nie pamiętam, kiedy ostatni raz strzelałem karnego w treningu, gdzieś tam mi fajnie to funkcjonowało, podszedłem, uderzyłem. Później ta druga bramka też fajna, fajna praca wykonana przez Piotrka Mrozińskiego, gdzie pomógł mi tam uwolnić się z podkrycia i Kuby Serafina, który fajnie mi tą piłkę zgrał. No i mówię, tutaj to jest zespół, tutaj nie można mu gdzieś tam gloryfikować poszczególnych zawodników, dzisiaj wygrał zespół i to jest najważniejsze.